Prosimy teraz uczennicę klasy trzeciej Martę Gruszczyńską. Pierwszy wiersz ma tytuł Wierszyk o Mikołaju i prezentach.
Do świątecznych okien biegnie dzieci zgraja. Wszystkie oczekują przyjścia Mikołaja. Czy wpadnie przez komin, czy zapuka w okno, czy go ktoś przywiezie podniebną dorożką. W dali da się słyszeć dzwonki wielkich sań. Tak, to on, Mikołaj, chyżo pędzi na nich. Worków ma tysiące, a każdy pękaty. Dzieciom bowiem wiezie podarki i fanty. W workach piękne chwile i uśmiechy losu, szczęścia łut, by wyplnąć z najgorszych kłopotów. Kilka serc na dłoni i pewnie do pary jaskrawo różowe, wielkie okulary. Ho, ho, słychać głosy, mam dla was prezenty. Z nieba ktoś biednym pyłem sypnie, a dzieci przyjmują podarki w zachwycie.
Dziękujemy. I drugi wiersz o tytule Na strunach igieł.
Załóż, choinko, śnieżny kożuszek, zawiąż na czole barwny łańcuszek. Na strunach igieł zagraj cichutko, niech wieczór pachnie zieloną nutką. Załóż, choinko, śnieżne koronki, przypnij jabłuszka, świeczki i bąki. Na szklanych dzwonkach zagraj cichutko, niech wieczór pachnie zieloną nutką.
Brawa, brawa. Poprosimy teraz.